Siema. Z tej strony Anty-Robin Hood. Zgadza się, jestem łucznikiem, który zabiera biednym i daje bogatym. Bo dzisiaj zabiorę trochę punktów mojej drużynie i oddam przeciwnej. Nie no, może tego nie zrobię, ale słuchaj, technologia jest taka. Przeczytałem kiedyś komentarz na filmie, chyba z Irelią, żeby iść Varusem pod full lifesteal. Jeden tydzień czekania na full kradzież życia Varus. Kradzież życia, o, może ukradnę. Będzie kradzione, będzie. I wiesz co? Pójdę Varusem pod full lifesteal. Kupię to, kupię to, kupię to, kupię to i kupię to. Genialne. Do tego mam w runach Bloodline'a, który daje mi trochę lifesteala. W sumie czekaj, ile to da łącznie? 15 razy 0,35. Możesz sobie obliczyć, chyba z jakieś ponad 5%, więc technologia jest taka, że po prostu będę iść w max leczenie. Nie wiem, czy dobrze to wyjdzie, jako że gram w Aatroxa. Troszeczkę niefortunny matchup, ale blind pickowałem. No w Aatroxa może być ciężko, bo wiadomo, Aatrox po pierwsze jest broken, <laughs> a po drugie, jak nie trafi jednym spellem, to umrę. Znaczy nie teraz, później, później. Więc będę musiał polegać na tym, że leczenie Varus jest najbardziej OP buildem. Co ciekawe, on gra Bone Plating, może nie wiem, myślał, że gra na kogoś innego, dlatego postaram się jak na razie farmić tyle, ile mogę i dopiero później będę, no nie wiem, no może coś poddymiał. Tak szczerze to bez dżunglera nie wiem, czy coś poddymię, no bo no sytuacja jest taka, że on pewnie będzie mógł rzucić Q, W, no i no ja nie mam jak z tego W uciec, nie? Varus nie ma dasha ani nic, więc jak trafi mnie z tego W, to nie ucieknę i dlatego pomyślałem, że może zraszuję buty jako pierwszy item. Co prawda ten ziomek dosyć sporo poke'u przyjmuje, ale on nie gra z second winda z jakiegoś powodu. No dobra, no warda spaliłem, ale trudno. Zmisowałem też trochę creepów. Jak na razie nie jest źle, mogło być gorzej. Co prawda enemy jungler tu pathuje, ale no ja dopuszuję na pałę tego wave'a w sumie i po nim idę się raczej cofnąć po kula. Taki jest plan przynajmniej. Dobra, żegnam pana, idę po kula. Co maksować pierwsze? Nie wiem. Ten build, czy jest troszeczkę AD w nim i jest troszeczkę AP w nim, więc troszeczkę wszystkiego i nie wiem, co będzie najlepsze. Zmaksowanie Q, żeby bić jak najwięcej z niego, czy raczej on hity, ale dobra. Zastanówmy się. No, tutaj będzie dużo AD i mało attack speedu dosyć, dosyć, bo tylko Botrk mi daje attack speed, więc chyba Q będę maksował. I dlatego też złożyłem buty. Teoretycznie mogłem mieć Conquerora, bo Conqueror również leczy, ale tak pomyślałem, bez sensu trochę, bo jak wezmę Conquerora, to nie będę miał attack speedu, żeby autoatakować, żeby się leczyć z lifestealu, więc no bez sensu zupełnie. Potrzebuję iść w jak największą ilość attack speedu w runach, oprócz oczywiście Bloodline'a, więc wziąłem Lethal Tempo. No i Revitalize, ponieważ on mi też healing zwiększa i jeszcze overheal, nie? Też taki dosyć miły, przyjemny.
Bardzo możliwe, że on intuje, no właśnie. Nawet jakby trafił tego spela, to by nie mógł się tu bić. Za duży wave jest. Jakby wszedł w tego wave'a, to może bym nawet mógł go zabić. No, Varus jest dosyć też OP postacią. Oczywiście nie na topie, ale no oddaje tak czy siak. Ten typ tutaj zaraz będzie na 0 HP umierać. Znaczy już jest na 0 HP, ale będzie musiał się cofać. Gratulacje, byczku, jesteś naprawdę wyśmienitym zawodnikiem. Czy ja wspomniałem, że on ma pół miliona maestrii? No ma. Widzę, że mój Kazior ma problemy, ja mam 0 many. I have no mana, I have no mana. Dobra, i tak przyjdę. Nie mam many, byku. To jest tragiczne. Jezu, ja tu umrę. Nie, nie, uciekaj, uciekaj. Ja i tak muszę flashować prawdopodobnie. Albo nie, zghostuję. Dobra, wydodżowane, gitara. Kha'Zix mnie trochę zbejtował w to. Oczywiście ja tu nie chciałem iść, ale tak. No nie wiem, ci dżunglerzy to zawsze muszą najgorsze fighty w historii Lola brać. Klasyk dżunglerozy, tak zwana choroba. Mam nadzieję, że ten wave zdąży dobiec, zanim się dopuszuje. Proszę, proszę. No, nie zdążył, no trudno, stracę. Ale przynajmniej wiadomo, no. Enemy Zeri, czyli skalująca się postać, jest 3-0, a mój nieskalujący się Lucian jest 2-2. Nie wygląda to za dobrze. Przypomniało mi się, że Varus jest trochę manożerny, jak się używa speli, a ja nie gram Presence of Mind, ani kropelki, ani nic, ale no już trudno. Botrka pierwszego raczej zraszuję, bo to jest item bardzo dobry w early. Potem raczej Hydra, chociaż może wezmę tego, Shield Bowa, żeby móc przeżyć, no nie wiem. Ale on jest słaby w ogóle, ten koleś. Ja nie trafiłem Q, ale już nie zwracaj na to uwagi. On i tak jest słaby. Nie, tylko niestety on gra taką postką, że no boję się, że jak on ultnie we mnie wjedzie, to na all-inie mnie one-shotuje. Co prawda mam flasha i ulta i wszystko. Dobra, no wydaje mi się, że ja to wygrywam mocno ogólnie. Dobra, na razie. Jak on tak robi, to no nie wiem. Dziwne, dziwne. On napisze good champ, trzy wykrzykniki. Xik Hyper napisał diament 4 równa się high elo. No diament 4 to nie jest high elo, ale ciężko, bo wiesz, ja nie chcę nikogo tutaj obrażać, nie? I jakby ciężko mi ująć słowa, bo ja też nie jestem, nie wiem, genialny w tą grę i nie jestem challengerem. W sensie, szczerze to nawet nie wiem, czym ja jestem. Chyba jestem po prostu niskim masterem, no bo jakby nie będę mówił, czym mogę być, bo ja nie gram po prostu za dużo na main koncie. O kurde, co za potałach. Diament 4 to nie jest wysokie elo oczywiście, ale to nie jest też tak, <laughs> wiesz, nie jest silver, o to chodzi. Dla mnie Grandmaster to jest wysokie elo, dla Grandmastera Challenger to jest wysokie elo, a dla Challengera LEC to jest wysokie elo, a dla ziomka z LEC Korea to jest wysokie elo, a dla ziomka z Korei to nie wiem, co może być. Oni chyba już są najwyżej, ale to od punktu widzenia zależy, nie? Jak ja miałem golda, to tylko marzyłem o tym, żeby wbić platynę i że wtedy będę koksem z wysokiej dywizji, nie? Tak to już działa. A że jakiś ziomek na streamie, co ma ego wywalone w kosmos, powie ci, że coś jest niskim elo, no to już jego sprawa, bo prawda jest taka, że no to tylko zależy od punktu widzenia, nie? Nie będziesz miał Challengera, grając jeden rok w tą grę i pewnie 2 lata też, bo to po prostu czas zajmuje. Dobra, a o czym ja w ogóle wcześniej mówiłem? A nawet nie wiem, nie? Skoro mówiłem o czymś i zapomniałem, to chyba było nieważne. Albo było i ja zapomniałem i to było ważne bardzo. Jak na razie ten Varus w ciul oddaje, ale nie mam flesza tym razem. On ma cały Tiamat, to nie wiem, to jest w ogóle jakaś technologia składać na Aatroxie Tiamat tak szybko? Chciałbym mu bone plating ściągnąć, dobra, git. Ogólnie wydaje mi się, że jak składasz tą profanę hydrę, to zaczynasz od Brutalizera, nie od Tiamatu, ale... Bo Tiamat to jest trochę gówno item. Ja to przepuszuję i przyjdę tam do mojego Kha'Zixa. No więc jak czasami coś powiem, no to weź tak, można to przyjąć z takim, nie wiem, jak to po polsku powiedzieć, bo jest takie przysłowie po angielsku. Z ziarnkiem soli. <laughs> With the grain of salt, coś w tym stylu, nie? Nie wiem do końca, ale po prostu tak do serca sobie nie warto tego brać, że coś jest takie czy takie. Ziomek Yamato z Dev, co tylko krzyczy na komputer, powie ci, że jesteś Pislow Bobem z Mastera, to się nie przejmuj, bo Mastera też nie mają wszyscy. O. A że ja powiem ci, że dla mnie Silver to niskie elo, no to jakby, no jest, no ja gram w tą grę 10 lat, no jak grasz w tą grę rok, no to wiadomo, że o kurna szwa, dobra, ghostuję. Jak przeżyję, to znaczy, że Bóg istnieje. Dobra, double killek chyba. Essa, nie? Essa, patrz, jaki wave mu się crashuje. Dobra, mamy to. No, ona nawet widzi, że ogromny wave mu się niszczy. W sumie to nie gram w tą grę 10 lat, gram tak od 10 lat temu pierwszy raz zagrałem, ale miałem dużo przerwy. W sumie to tak głównie wróciłem, jak zacząłem robić filmy, to też ciekawe, że w sumie to jak gdybym nie robił tych filmów, to pewnie już bym nie grał w tą grę dawno temu, ale trochę te filmy do mnie wróciły mnie do Lola. Ty, ten autoatak ostatni od tego to był na Bluetootha. Kto tutaj tepa? Rice? No dobra, nieważne. To była moje takie przemyślenia luźne, nie? Że nie ma co się przejmować, co jest high elo, a co nie, bo to nie ma znaczenia. <laughs> Takie coś. Chyba że masz Irona 4, no to wtedy moje kondolencje. W sumie nie wiem, jak się wbija Irona 4, jakby, bo jak masz świeże konto, to ja nawet jak wygrywam jedną grę, to już mam golda, nie? Na tym koncie wygrałem jedną grę i miałem golda. To Irona 4 nie wiem, jak można byłoby zdobyć. Trzeba by było zrobić 0,20 w pierwszym meczu? Czy coś w tym stylu? Ja nie mam pojęcia. W ogóle to też jest śmieszne, bo mam jeszcze ikonkę nie na tym koncie, ale na głównym z 2014 z brązu. <laughs> I to jest moja przynależność, której nikt mi nie odbierze. Zostanę jeszcze jednego wave'a, bo na kula mi brakuje. Siema młody, chcesz się pobić? On już nie chce, ty takie baty dostawał całą tą grę.
Dobra, no możesz go dobić, kaziorze. Pozwalam ci. Pozdro. Ty, Varus jest jakiś broken, nie wiem, czemu ja tyle biję. Ale dobra, przynajmniej złożę build pod full lifesteal. Będę miał cały bolid. Nie no, camp w tym krzaku, ja tam nie zejdę, ja biorę plate'y, byczku. Mamy 4 Void Grubsy, ja biorę tego tureta. W ogóle byłem dzisiaj u fryzjera rano i taka śmieszna sytuacja, ziomek przede mną. Ty, kto tu tepa? Chyba muszę ewakuować się. On ma całą hydrę, teraz on nie są przelewki. Myślałem, że ta linia będzie cięższa, ale no, to jest nobek. Byłem rano u fryzjera, bo nie wiem, nie byłem z pół roku dosłownie, dobra, może z 4 miesiące powiedzmy, nie byłem u fryzjera i wchodzę i ziomek przede mną, <laughs> który dopiero co tam siadał do tego fryzjera, mówi zetnij mnie tak, żebym już jak patus nie wyglądał i to taki <laughs> typowy taki dres mówi <laughs> weź się tak zetnij, żebym jak patus nie wyglądał. Śmieszna sytuacja. Ja robię tak zwany rzut monetą za każdym razem, jak jestem u fryzjera, czyli mówię, a weź jakoś spoko mnie zetnij, nie? A wcześniej to był już w ogóle mega coin flipowałem, bo wcześniej było tak, że chodziłem do byle jakiego fryzjera, w sensie za każdym razem po prostu inny fryzjer i za każdym razem jakoś, żeby tak spoko było. <laughs> No i wiesz, zawsze jakoś było, nie? Tak zwane testowanie limitów IRL fryzurowe. Ale no, co pół roku jestem w innej fryzurze. Nie, nieuchwytny fryzurowo człowiek. Czy on mi weźmie całego tureta, naprawdę? Nie. Byku, zostaw go. Ja mam całego botrka, mam ile lifestealu? 22% już. Ta gra w ogóle nie będzie taka prosta, jak myślałem, bo enemy AD carry ma 7 killi, ale no ja mam sporo lifestealu już. Widzę, że red buff stoi, ale nie chcę tam za bardzo iść. Chciałbym wziąć mojego tureta. Misuję każdego CS-a, jak leci. Nie trafiłem Q, a bardzo bym chciał mu ściągnąć te. Co oni pingują? Ktoś tu idzie? Nikt tu nie jedzie, zaufaj mi. Mi się wydaje, że on nie ma ze mną najmniejszych szans, bo ja... Ty 55 z ataku się healuje. Cyk, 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 cyk. Idę, idę. O kurna, ktoś tu tepa, uciekaj. Zostaw mnie. Mogę iść po tego reda? Nie wiem, czy dobiegnę, szczerze mówiąc. A nie, dobra, take it, take it. Czemu on mnie pinguje? Coś zrobiłem? Panie władzo? Nawet nie wiem. Dobra, po prostu wbiegnę tym... On ma dwa itemy na tym Ryzie. O, dobra, zszedł tam. Chciałem powiedzieć, że chyba i tak z nim wygrywam, no bo Ryze, no, nie jest aż tak silny jak Varus w tym momencie gry. Mi się wydaje, że jak ja nastakuję Lethal Tempo, to ja z każdym z enemy teamu wygrywam w tym momencie. Biorę całego tureta, dużo golda i ile mi brakuje? 100 golda? Ty. To ja biorę tego wave'a i się cofam po drugi item. Jestem bogaty. O. Chyba ten gościu umiera. Żartuję, chyba ja umieram. <gasps> O kurna, nie trafiłem. On we mnie flesznie, patrz na to. O! Jednak nie, ty. W sumie ja powinienem autoatakować creepy, ja się lifestealuję przecież. Ja gram pod lifesteal. Co ja robię? Chcesz Qsa? Trzymaj. Uuu, 200. Przecież ja mam lifesteal.
Ty, faktycznie, to jest broken. Miałeś rację, bracie, w komentarzu. Po ile ja mam HP już? Pełne tak zwane. Dobra, zmykam stąd poitem. No trochę zintowałem ultem i ghostem i wszystkim, ale podjarałem się, nie? Podjarałem się trochę, że jestem faker 1v9, a nie jestem. Jeszcze nie jestem. Jest szansa, że ten ziomek tutaj podejdzie i sobie zdechnie. Byłoby to dosyć optymalne dla mnie, ale nie zrobił tak. No dobra, no jestem 4-1, moja drużyna nawet sobie radzi, nie? Nawet zabili tą Zeri jakimś cudem, więc jest git, jest git. No ja mam item w bazie, chciałbym się cofnąć, ale tutaj wave będzie, którego bardzo chcę. Uuu, dawaj, Gio. Dobra, wydupcam stąd. Na razie. W ogóle śmieszna sytuacja. Potwór. Niestety, no ten Aatrox będzie to puszował na pół HP i on pewnie weźmie tego tureta też na pół HP i nikt go nie powstrzyma, więc ja i tak zostanę, nie? I tak zostanę, bo ja jestem pewien, że on zgriduje, że on nie umie grać. Kiedy Kha'Zix by miał go tu na jedno Q, no zobaczmy, czy tak zrobi, czy nie. Czy się moje... O, no, nikogo tu nie ma. W pizdu, na darmo tu czekam. Dobra, no on będzie może iść na Drake'a. O czym ja mówiłem? Aha, nie wiem. A nie, wiem już, że śmieszna sytuacja była pod filmem ostatnim, bo było tak, że robiłem te rekordy, ty idzie tutaj Nautilus, a ten ziomek jest po Ricalu i stoi w tym krzaku. Myślał, że go nie widziałem czy coś. Dobra, może się tutaj uda cofnąć, nie wiem. Biorę to i biorę kolejnego Vampiric Sceptera. Maksymalizujemy lifesteal. Boom. Boom. Czy iść na tego Drake'a? Chyba pójdę, chyba pójdę. Jakby ten turet może umrzeć, jak on zostanie, ale Drake, tak szczerze, dosyć ważny. Ty, mój Maokai ma 400 HP i idzie się klepać. Na wojnę idzie. To nie wygląda za dobrze, panowie. Kurna, szwa, tam nawet nie ma co iść już. Oni wszyscy nie żyją, moi. A jednak żyją. Nice, dobra, idę na Drake'a. Jakby tam jest tylko Gwen, nie? Tam jest tylko Gwen, jak już. Siema, byku. Robimy tego Drake'a? Chyba nie. Nie mamy dżunglera, nie mamy dżunglera. Ja idę nabić sobie tarczę z Overheala i nie dokończyłem o tym, co mówiłem, że śmiesznego widziałem, bo nie widziałem tego wcześniej, bo ja robiłem tam te rekordy i że CS-y miałem tam jak największe zdobyć, nie? I jak później kliknąłem taba, to w ogóle mój top laner miał więcej CS-ów ode mnie, kiedy ja próbowałem to zrobić. Niezła akcja to była. No ale dobra, mniejsza z tym. Weźmy tego Drake'a, skupmy się na tej grze zamiast jakiejś głupoty. Moja Ahri normalnie tam ultuje? No dobra, to jedziemy. Ty, ona nie żyje. Nara. A to co? Dawaj go.
Dobra, Maruta, nie ucieknie. Baron? Baron chyba. Możemy Barona robić, panowie. Do roboty. Idę, idę. Go, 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 ja mogę tankować. Jestem lifesteal Varus. Gdzie mój ziomek? Chodź, chodź, chodź. Zresztą ja się leczę. Dawaj to. Ile z autoataku? 75. W sumie nie wiem, od czego to zależy. Czasami zadam więcej. 75. Aha, pewnie odkryta, dobra, już pomyślałem o tym. Jak skrytuję. Tylko pytanie, co teraz? Chyba Hydra, nie? Hydra da mi najwięcej leczenia z tych wszystkich itemów. Ale mam tarczy, zoba na mnie, nie? Malphite, normalnie Malphite chodzący. Chcesz się klepać, byku? Tak myślałem. <laughs> Ja bym tu umarł od niego, ale może on nie wie. Ty, czemu ja cały czas tą muzykę słyszę? W ogóle uda mi się to zrobić? Bez umierania oczywiście. Dobra, nice. Mogę midwave'a? Cały czas nasz AD carry chodzi na side lane, nie? Dawaj tego noba. Dostałem ulta. Ale wydaje mi się, że on i tak nie żyje. Ja mam ultnę? Kurna, szwa, nie trafiłem. Gdzie on leci? Już idę, już idę, panowie, już idę. Dobra, lifestealujemy się! Kurde, dobra, mamy ją i tak, mamy wszystkich. Mogę iść siłami idem już powoli kończyć tą grę. Mam hyderkę, w ogóle jak hydra działa na range'ach? Ja nigdy nie wiem tego, znaczy zapominam może bardziej, że jak ja użyję hydry, kliknę jedynkę, to to będzie tam, gdzie mój autoatak? Nie, no w sumie to bez sensu jest. Czyli to w ogóle po prostu wokół mnie będzie takie gówno useless. Jak się zrespimy, to się okaże. Ty, moja drużyna cała umiera od... Faker w enemy. A, jeszcze ma po chińsku znaczki, on to wykeruje. On to wykeruje, on ma chińską nazwę. No oczywiście, że to musiał być jakiś Chińczyk czy Koreańczyk. Najlepsi są. Kolejny item. Czy Riftmakera zostawić na koniec, bo to będzie mój jedyny AP item? Wydaje mi się, że tak. On w sumie nawet nie daje lifestealu, on po prostu daje Omnivampa, a to jest różnica. No faktycznie, on nie daje lifestealu. A to daje 18% aż dobra, na pewno BTK idę, na pewno. Za dużo daje chłopak. No i zobaczmy, użyję hydry. Ale gówno. Nie, nie, nie surujmy, nie surujmy. Zaufajcie mi, panowie. Ja nie wiem, gdzie iść nawet, gdzie się podziać. Chyba pójdę na mida, bo widzę, że Ahri idzie na bota. Nie wiem, jak silny jestem, tak szczerze. Ale chyba nie jestem aż taki przeciętno słaby. Co prawda nie mogę zolinować, zingage'ować i jakiekolwiek inne słowo. Chyba po prostu pójdę. Ty, czekaj, czekaj. Co ten nobek robi? Dobra, 16 level wbity, można iść na topa. 200 golda do Vampiric Sceptera kolejnego. I tak tutaj przyjdę, bo widzę, że dymy się dzieją, nie? Cały czas dymy. Nie mogę iść na topa ani na chwilę, bo cały czas są dymy, ja jestem bez TPK. No i czemu poddymiacie znowu, chłopaki? Dobra, jedziemy w takim razie. Ogromny ult z mojej strony. Ło kurde. Uuu, lifesteal! Bóg lifestealu, 200 z autoataku! <laughs> Lifesteal oddaje. Ty w ogóle Aatrox awczy? Gdzie jest Aatrox? Dajcie mi się wyleczyć, panowie. Pakie leczenie, już mam full HP. Ty, Aatrox awczy, teraz zrozumiałem. On pół gry awczy, Surneli 3 za 0. Ziomek nie wytrzymał na lifesteal Varusa. Ja pindole, zbyt broken.